O jacie, jak dawno nie było odcinka z serii Minecraft Miasto! Dokładnie, także chyba po miesiącu przerwy przychodzę do was z kolejnym odcinkiem tej jednej z moich ulubionych serii. Jeśli nie wiecie, co tutaj się dzieje, to budujemy tutaj ogromne miasto. Mamy między innymi osiedle, mamy McDonaldy, mamy Biedronki, Ikea oraz wielki park rozrywki. Znaczy park rozrywki czy Energylandię budujemy od czterech miesięcy i nadal nie możemy jej skończyć. Co prawda kilka rzeczy tutaj doszło, ale no nic więcej jakoś zbytnio się nie zmieniło. O, to się zmieniło, tej stacji to ostatnio nie było, znaczy na pewno nie była tak dobrze zrobiona jak teraz. Zobaczcie, jak ją dopieściłem w środku. Są łódeczki, jest jakaś kolejka, gdzie się będzie pewnie czekać na przejazd. E, tutaj kolejne łódeczki, no i tam tor do przejażdżki, tylko że ten tor nadal nie jest skończony, bo się go strasznie długo robi i, i mi się nie chce po prostu. Jestem e, leniem i tyle. Ale zanim pokażę wam największą nowość, którą zrobiliśmy ostatnio, pamiętajcie koniecznie o subskrypcji tego kanału oraz na wbiciu na mój nowy kanał, do którego linka macie w prawym górnym rogu ekranu. Tam codziennie o dziewiątej zero zero są filmy, także wbijajcie koniecznie. No i co? Dobijemy tam do dwudziestu tysięcy, także subujcie. A ja, tak jak pewnie widzicie po tytule tego filmu, chciałbym pokazać wam dzisiaj hotel. Dokładnie. Coś, co budowaliśmy około tygodnia, no i powiem wam, że jest to jedna z fajniejszych budowli, jaką ostatnio zrobiliśmy. Oto ona, proszę bardzo, wyłania się nasz piękny hotelik. Nie jest on może jakiś ogromny, ale ma pięć pięter plus parter, czyli w sumie łącznie sześć pięter. Jest trzypiętrowy parking, no i kurde bele, tak on się właśnie prezentuje. Według mnie, jeśli chodzi o stronę zewnętrzną, to jest on przeepicki, serio, ja jestem z niego mega dumny. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba, ale dla mnie jest to świetna budowla i jestem z niej tak dumny, jak dawno z niczego dumny nie byłem, serio. Przede wszystkim ma ona nowoczesny kształt. Tutaj nawet jest taki łuk, który wprowadza trochę e, różnorodności w tym budynku, znaczy wiecie, nie jest on cały biały, tylko na przykład w tym łuku jest on czarny, dzięki czemu myślę, że osiągnęliśmy całkiem fajny efekt. No i zobaczmy w takim razie ten hotel w środku. Nazywa on się w ogóle Redixonek Blue, jest to od naszego donatora, który właśnie był na live'ach zbudowania tego miasta. No i pamiętajcie, że live'y z miasta są na naszym kanale raz na kilka dni, także śledźcie kanał, zostawcie dzwoneczek, na pewno was live'y nie ominą. A na tych live'ach budujemy między innymi takie kozackie budowle. No to zobaczmy sobie w takim razie środek, bo w środku również całkiem sporo fajnych rzeczy jest. Tutaj mamy menadżera hotelu Janową oraz recepcję, proszę bardzo, tutaj możemy się zameldować. Jest mapa naszego miasta, na razie taka jeszcze trochę pusta, bo umówmy się, tu jest tutaj dużo pustych miejsc, nie, nie jest wszystko zabudowane, ale spokojnie, myślę, że z czasem ta mapa będzie coraz bardziej pełna, aż osiągniemy po prostu taki efekt, że nie będzie tutaj ani kratki wolnego miejsca. Tak jest plan przynajmniej. Są windy, jest jakaś taka mała poczekalnia oraz tutaj mamy śniadania oraz restaurację. Dokładnie, jest bar, w którym można sobie zamówić, nie wiem, jakieś burgery czy tam jakieś sałatki. Jest nawet kuchnia, w którym to wszystko przygotowują. E, oraz tutaj mamy pełno stolików, znaczy pełno, pięć, to nie jest wcale tak dużo, e, ale stolików, na którym, w których nasi goście hotelowi mogą jeść śniadania albo obiady, czy tam kolację, cokolwiek chcą. Oprócz wind, które widzieliście w tym miejscu, jest klatka schodowa, e, która na wypadek pożaru czy jakiegoś niebezpieczeństwa e, jest tutaj użyteczna, bo wiecie, zawsze w hotelach czy tam w budynkach, jakichkolwiek budynkach nie może być samej windy, zawsze musi być również jakaś klatka schodowa dla bezpieczeństwa, ale my wejdźmy sobie do góry windą, bo jakby to inaczej, na samą górę, ponieważ wszystkie w ogóle piętra wyglądają bardzo podobnie, znaczy pokoje na każdym piętrze są takie same, więc pokażę wam tylko najwyższe. Piętro piąte. Dzień dobry, idziemy po korytarzu, ogólnie korytarz też wygląda całkiem fajnie, tak dosyć prestiżowo.
Ej, wejdźmy sobie do pierwszego pokoju. Jest to pokój, którego właścicielem jest Zenon Otto, czyli również jeden z naszych donatorów. Ej, on jest dosyć mały. To jest akurat pokój dwuosobowy z dwoma pojedynczymi łóżkami. Jest biurko, jest tutaj jakiś telefon do recepcji, nawet toaleta piękna, jest dosyć mała, ale no umówmy się, miejsca tutaj zbyt dużo nie było, więc taka jak najbardziej starczy. Lustro jest, teoretycznie umywalka jest, tutaj mamy toaletę i prysznic, także chyba tyle wystarczy. Oprócz tego jakaś mała szafa, no i w sumie jeśli chodzi o ten pokój, to tyle. Co więcej jest potrzebne w hotelu? Chyba nic. Ale my wejdźmy do kolejnego pokoju, ponieważ każdy z tej czwórki jest inny. Także wejdźmy sobie teraz do pokoju Kamyka, a w nim co mamy? O, to jest zdecydowanie większy pokój. Powiem wam, że to jest w ogóle taki najbardziej prestiżowy i największy pokój w tym hotelu. Na każdym piętrze ten pokój, który jest w tym miejscu, jest największy. Ten, jak widzicie, ma jedno podwójne łóżko, są zegary, jest jakieś miejsce, w którym możemy sobie usiąść i podziwiać całe miasto dookoła. Między innymi McDonaldy, które mogliście zobaczyć w poprzednich odcinkach, między innymi ratusz, który jeszcze jest w budowie, ale zaraz wam go pokażę. No i tak, możemy piękne panoramy podziwiać, super. <laughs> A no i dzięki temu, że jest to najdroższy pokój, mamy tutaj również balkon, zobaczcie, z balkonu również możemy obserwować piękne tutaj otoczenie, tym razem co? Energylandię możemy obserwować tam z daleka. No i oczywiście, jak przystało na najwyższej jakości pokój, mamy jacuzzi w toalecie, albo taką wielką wannę. E, oprócz tego toaleta tutaj, tutaj podwójna umywalka, no i w sumie zasłony, żeby móc się zasłonić od tego, e, od tego okna, bo jeśli ktoś by podglądał, to byłoby niezbyt fajnie. Dobra, ale nam zostały jeszcze dwa pokoje, także idziemy do nich w tym momencie. Jest to pokój numer dziewiętnaście, czyli pokój Marksina, czyli również naszego jednego z donatorów. To jest chyba jeden z najmniejszych pokoi, dokładnie, ponieważ jest to pokój jednoosobowy. Oprócz jednego łóżka mamy tutaj szafę, standardowo. <gasps> Czemu w szafie nie ma e, żadnych półek? No dobra, to w tej nie ma, nieważne. E, jest, jest jakiś stos gazet, nie mam pojęcia, czemu go tu postawiłem nawet. Oraz taka kompletnie malutka toaleta, ale tym razem jest roślinka, jest kurde bele umywalka, jest toaleta, jest prysznic, czyli wszystko, co powinno być chyba w takiej umywalce, e, w umywalce, w takiej toalecie jest. I chyba nic tu się więcej nie przyda, tak mi się przynajmniej wydaje. No, także oto ten malutki pokoik. Myślę, że wystrój jest adekwatny do tego, że jest to jeden z najtańszych pokoi, ale oprócz tego mamy jeszcze jeden pokój, którego właścicielem jest Polish Yoda, czyli również jeden z donatorów. Proszę bardzo, on jest również mały, ale tym razem mamy tutaj podwójne łóżko. Oj, zepsuła się lampa do góry. Ej, lampa napraw się, dobra, naprawiła się superowo. Jest szafka oczywiście standardowo, jest to radio, czy tam telefon, mamy zegarki oraz mamy toaletę. Tym razem powiem wam, że to toaleta jest całkiem spora, ponieważ jest duży prysznic, jest toaleta i jest umywalka, ale zobaczcie, jest tu serio dosyć sporo miejsca. No i właśnie tak wyglądają te pokoje, także jak powiedziałem wam wcześniej, na każdym piętrze wyglądają one podobnie. Zobaczcie, tutaj wygląda tak samo korytarz, tylko są inne numerki pokoi. Tu mamy jeszcze pokój Elo Mordo, czyli również donatora, ale on wygląda tak samo jak ten, który pokazywałem wam wcześniej. Znowu jest lampa zepsuta, no kurde bele, wszędzie mi się lampy chyba zepsuły. A dla odmiany zejdę sobie jeszcze klatką schodową, żeby trochę urozmaicić tą podróż. E, naprawię też lampę w tym miejscu i na kolejnym piętrze jeszcze też mam zepsutą lampę, także trzeba je wszędzie naprawić.
I zaraz pokażę wam pozostałe budynki, jakie tutaj jeszcze zbudowaliśmy ostatnio. Mówię zbudowaliśmy dlatego, że nie buduję tego tylko ja, ale również Askon oraz Traktor, y, którzy są moimi po pomocnikami tutaj w tej serii i budują wraz ze mną to wszystko. Także kurde, dzięki chłopaki, świetnie to robicie, e, aby idziemy to wam pokazać, to co oni zbudowali. Także proszę bardzo, jest to między innymi ten ratusz, który właściwie w tym miejscu stał nie będzie. On będzie w innym miejscu, w starym mieście, które będzie pewnie tam daleko, hen hen, y, ale chłopaki chcieli go zbudować, więc sobie zbudowali. No i powiem wam, że prezentuje się przeepicko, znaczy jest jeszcze w budowie, jak widać, bo nie ma dachu przy połowie budynku, ale wygląda, no sami przyznacie, chyba genialnie. Oprócz tego Traktor zabrał się również za jakąś taką małą galerię handlową. No spójrzcie na nią, będzie ona taka bardziej ceglana, chociaż nie wiem, czy to będzie galeria handlowa, czy taki pasaż, czy coś w tym stylu, y, ale na pewno ona również nie będzie stać w tym miejscu, tylko przeniesiemy ją na przykład tam gdzieś dalej, albo gdzieś w tamtą stronę, żeby dwie galerie nie były obok siebie, bo mamy tutaj również drugą galerię, którą budujemy aktualnie na live'ach. Y, Pokażę wam ją pewnie w kolejnym odcinku już skończoną, ale mogę pokazać wam tyle, ile aktualnie tutaj jest zrobione już teraz. Więc mamy tutaj póki co food court, czyli miejsce z restauracjami. Tu będzie jakiś McDonald's, tu będzie jakieś K F C, tutaj będzie jakiś, nie wiem, Salad Story. Na dole mamy już trzy sklepy, dokładnie, jeden, drugi i trzeci, oraz jakieś tam, nie wiem, nazwy dla sklepów wymyślone, które wymyśleliśmy na live'iku wraz z widzami. Creep Boss, Louis Gelton, Lavis, Guardianci, wszystko wymyśleliśmy z Minecrafta, także myślę, że te nazwy wyszły przeepickie. Jeśli macie jakiś pomysł na nazwę dla sklepu, taki związany z Minecraftem, ale jednocześnie, żeby była to nazwa jakiegoś prawdziwego sklepu pomieszana z Minecraftem, czyli na przykład Kelvin Craft, to napiszcie koniecznie w komentarzu, jestem mega ciekaw waszych pomysłów, no i może jakiś wykorzystamy. A jeśli chodzi o ten krótki odcinek, to byłoby już na tyle, nic więcej nam nie mam do pokazania, także pamiętajcie, w ostatnim odcinku pokazałem wam Biedronkę, także jeśli chcecie zobaczyć ją w środku, wbijajcie koniecznie na ostatni odcinek, macie go teraz e, po prawej stronie, dokładnie, macie teraz kartę, po lewej stronie macie inny odcinek, po prawej stronie macie odcinek z tą Biedronką, także wbijcie na którykolwiek z nich, a my widzimy się już jutro o piętnastej trzydzieści oraz codziennie o dziewiątej zero zero na moim nowym kanale, także subskrybujcie go również. No i co? Zostawcie łapkę w górę i komentarz. E, no, do, do jutra, czy coś w tym stylu? Pa, pa?